Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie na live'ie dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W ten dzień wigilijny chciałam się z Wami podzielić przygotowaniami i e, zwrócić uwagę na kilka drobiazgów. Ja już jestem w pełni w przygotowaniach do e, świąt i do dzisiejszej kolacji, która się odbywa u mnie, ale przygotowania, jak wiecie, zaczynają się w łazience i już wykonuję swój makijaż na, na produktach naszych, ale zobaczcie tutaj, gdzieś powinnam możliwość mieć odwrócenia kamerki. Mam tutaj kilka takich produktów, na które bym Wam szczególną chciała zwrócić uwagę i pierwszy z produktów to jest nowość zupełna w Well You, Brown Gel, który służy do robienia, do malowania brwi i będę go używała dzisiaj po raz pierwszy. Ja wiem, że ja mam bardzo, bardzo ciemne brwi, moi drodzy, ale myślę, że i tak ja zawsze używam jakichś szczoteczek, takich rzeczy, które pozwalają nam, pozwalają mi je uczesać i ułożyć. I to jest żel, który właśnie, zobaczcie, ma taką szczoteczkę do, do modelowania i do czesania. I zobaczmy, jak to tutaj się wykonuje ten makijaż. O, one się pięknie przyciemniają. Kolor dopasowuje się do każdego koloru brwi, czyli zależnie od tego, jaką, jakie potrzebujecie. Ja tutaj się wspieram troszeczkę lusterkiem, bo do telefonu <laughs> troszkę ciężko się to robi. I fajnie możemy je wygładzić, te brwi, wyczesać i je ułożyć. Nie są mocno sztywne, są elastyczne, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Już nawet na tych moich bardzo ciemnych, czarnych widać różnicę, ale dla mnie mega istotne jest to, że w tym produkcie do brwi jest biotyna, jest dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego i ona niesamowicie mocno pielęgnuje, powoduje, że brwi odrastają, są wypielęgnowane te włoski i ja właśnie szczególnie na te moje takie <laughs> intensywne brwi, o, i nawet sobie tutaj gdzieś wyjechałam. Moje intensywne brwi potrzebuję, no robię to pierwszy raz, słuchajcie, ale musicie mi wybaczyć. Potrzebuję je właśnie układać, czesać, modelować, wyczesywać. O, i tak wygląda efekt, więc naprawdę niesamowicie Wam polecam. On tutaj w kolorze jest taki brązowy. Zobaczcie, nie wiem, czy to gdzieś tu będzie widać, nie będzie widać za mocno, taki brązowy, więc nie bójcie się osoby z, jasnej, z jaśniejszą karnacją, żeby go używać, bo on pięknie dopasowuje się do brwi. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać taki drobiazg, który niesamowicie Wam się przyda, czyli Body Shimmer, znamy go, to jest takie złotko, które służy do Do smarowania ciałka, żeby pięknie wyglądało, więc jeżeli jeszcze go nie macie przed Sylwestrem, to koniecznie zamówcie. Jeżeli macie, to możecie go wykorzystać tutaj właśnie na dekolt, żeby pięknie zaznaczyć tutaj obojczyki, żeby takie wysmuklić, wybłyszczyć. Ale chciałam Wam pokazać, że niesamowicie fajnie również taki body shimmer, takie złotko możecie sobie wesprzeć, żeby dodać glow do makijażu, do, do swojego wyglądu i możecie go tutaj, zobaczcie, dodać sobie na cienie, żeby ładnie sobie wybłyszczyć oczko, żeby dodać takiego efektu błysku, efektu ładnego, e, ładnego blasku jeszcze świątecznego. Więc pamiętajcie, że możecie, możemy nawet tutaj troszeczkę na tą linię sobie wklepać, że możecie się tymi produktami bawić i to, że coś jest do ciała, to nie znaczy, że tylko do ciała. Możecie również używać w takich właśnie kwestiach makijażowych i różnych tego typu. Ja tutaj zostanę już z tym złotkiem <laughs> na ręce i przejdę dalej. Chciałam Wam pokazać troszeczkę, ja już jestem w trakcie przygotowań świątecznych w moim domu. Już jest troszeczkę poozdabiane, po, poubierane, już przygotowujemy stół, ale dzisiaj chciałam Wam jeszcze e, przypomnieć o tym, że nie było wczoraj live'a, nie wyrobiłam się z gotowaniem, więc dzisiaj chciałam Wam wylosować prezent, który był obiecany e, za cały tydzień aktywności. Wszystkie aktywności biorą udział w losowaniu kremiku Hydrobalance. I zobaczcie, tutaj mam przygotowane losy i wylosujemy dzisiaj trzy osoby na, na ten kremik. I uwaga, mamy pierwszy los, drugi i trzeci. I sprawdźmy, kto to będzie. Pierwsza osoba, o, to jesteśmy my. To ja odkładam, <laughs> to ja. Pierwsza osoba, Monika Sus, gratulacje. Druga osoba to będzie Jolanta Wyrzykowska-Szymankiewicz i trzecia osoba to będzie Dorota Pietrzak. Pierzak, przepraszam, Dorota Pierzak. Te trzy osoby otrzymają ode mnie Hydrobalance krem za aktywność. A każdy z Was, kto będzie aktywny w tym tygodniu, w tym wyjątkowym świątecznym tygodniu, spotykamy się z rodziną, można się pochwalić, pokazać świetne produkty, czy do makijażu, czy czy do pielęgnacji ciała, czy coś w kontekście zdrowia, detoksu, odżywiania organizmu, suplementacji, to weźmie udział w losowaniu w przyszłym tygodniu, jeszcze przed Sylwestrem, trzech sztuk orientalnego olejku do ciała, który przecudnie pachnie i naprawdę będziecie zachwyceni, jak się nim wysmarujecie i każdego dnia można, można go stosować zarówno na całe ciało, jak i na pielęgnację twarzy i na olejowanie włosów również. Ale chcę Wam zwrócić szczególną uwagę też na to, że o, tu mam troszeczkę choinki, pokażę mojej, że ym, dziś jest taki wyjątkowy dzień, fantastyczny, w którym y, będziemy troszeczkę łamać swoje zasady żywieniowe, tak? Jeżeli ktoś jest na specyficznej diecie, to się skusi, żeby coś sobie kąsnąć, albo po prostu robimy sobie odstępstwa i to jest jak najbardziej okej. To jest jeden dzień w roku, kiedy, kiedy te odstępstwa mamy, ale czasem mamy problemy trawienne, później jakieś boleści w brzuchu gdzieś się pojawiają i no, ciężko nam te, te takie ciężkie jedzenia przetrawić, albo mamy problemy z cukrem, problemy z przetrawieniem, albo po prostu się przejemy i, i co, co jest też jak najbardziej częstym zjawiskiem. Chciałabym Wam powiedzieć, że możecie sobie pomóc w, przed tą kolacją wigilijną i troszeczkę wesprzeć swój organizm i na pewno mega, mega pomocne będzie to, jeżeli wypijecie dużą ilość wody teraz w ciągu dnia, żeby organizm pobudzić w organizmie trawienie. Na pewno będzie bardzo, bardzo pomocne, jak zaplanujecie sobie po takiej kolacji ruch, czyli chociażby krótki spacer, żeby to jedzenie na pewno zdecydowanie lepiej się trawiło. Ale ja Wam tutaj też przychodzę z taką pomocą i wiem, że wiele osób już ma to w domku, więc jeżeli macie, to pamiętajcie, że możecie przed taką kolacją wigilijną łyknąć sobie enzymy trawienne, dwie kapsułki. To jest suplement pochodzenia zupełnie naturalnego. Wszystko, cały skład jest naturalny, a niesamowicie wspiera trawienie, wspiera pracę wątroby, żeby poradziła sobie z przetrawieniem tych węglowodanów, które z pewnością na naszym stole się pojawią wigilijnym, więc bardzo Wam polecam. Również pamiętajcie o witaminie C, która też wspiera pracę wątroby podczas, podczas trawienia posiłków. No i nie zapomnijmy o nocnej dawce synbiotyku, czyli probiotyku, probiotyk z prebiotykiem razem z trifalą, ponieważ on dostarczy odpowiednich bakterii do jelita, które przetrawią nam to jedzenie. Będzie nam po prostu jutro lżej, ale oprócz tego w składzie tego synbiotyku jest również błonnik, który niesamowicie wspiera pracę właśnie jelit, wyczyszczenia, miotełkowania z jelit tych resztek, które troszeczkę są ciężkie, więc to takie wsparcie. A ja dzisiaj tak a propos właśnie tej kolacji chciałam serdecznie podziękować Jakubowi Bątkowskiemu z naszego zespołu, który, od którego dostałam dziś taką cudowną paczkę z pierogami, które lepi na święta. Dziękuję za ten sympatyczny, bardzo miły gest, Jakubie. Naprawdę wesołych świąt dla Ciebie, dla Twojej rodzinki, żebyście spędzili miło czas smacznej Wigilii, żeby było spokojnie, wesoło, radośnie, a ja ze smakiem przy stole wigilijnym zjem ten prezencik od Was. Wiecie, że uwielbiam pierogi, jestem fanką pierogów, chociaż kompletnie nie powinnam ich jeść, dlatego te enzymy to będą właśnie dla mnie. No więc na pewno, na pewno je spróbuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Tu mam jeszcze karteczkę, na pewno przeczytam. I chciałam Wam jeszcze tylko, przejdę się może tak kawałeczek, żebyście zobaczyli troszeczkę mojego klimatu świątecznego. Ja, ja tak staram się, żeby w każdym kąciku mojego domu był jakiś akcent świąteczny. Tutaj mamy choineczkę. Choinka od lat u nas jest bardzo skromna, ma na sobie tylko, bo jakby piękno tego drzewka mnie zachwyca za każdym razem i ma na sobie tylko lampki, żeby ją oświetlić, cukierki, które uwielbiają moje dzieci, żeby już, już od dziś rana <laughs> podjadać te cukierki. I mają imienne bombki najbliższej naszej rodziny, żeby, żeby było miło. Zresztą to jest prezent, który dostałam z takimi imiennymi bombkami i, i tak właśnie wyglądają święta. Tu mamy kredensik, tu mamy już przygotowany stół, powoli się szykujemy, będziemy nakrywali. My rozpoczynamy zawsze Wigilię wcześniej, żeby dzieci mogły się bawić razem z nami, żebyśmy mogli naprawdę mocno świętować, więc my zasiadamy już w okolicach piętnastej do kolacji, a ta pierwsza gwiazdka jest w momencie otwierania prezentów choinkowych, także na to zwracamy uwagę. A tutaj ta moja kochana, słynna kuchnia, którą uwielbiacie z moich live'ów. Zobaczcie, no tu mamy tak zabawniej troszeczkę z czapkami Mikołaja. Tu właśnie wczoraj walczyłam z wszystkimi potrawami, ponieważ ja lepię pierogi sama ym, i uszka, barszcz, wiadomo, kompot z suszu, więc i ciasta, <laughs> kilka ciast, więc tutaj właśnie walczę dla Was z potrawami, ale również tutaj wykonuję swoje live'y, tak żeby, żeby Wam było miło i sympatycznie. To właśnie to wszystko odbywa się z mojego domu.
A dzisiejszy wieczór, oprócz kolacji, miłego spędzonego czasu i kolędowania, to jeszcze zasiądziemy na pewno wszyscy na kanapie, żeby obejrzeć jakiś świąteczny film, być może ten tradycyjny, <laughs> może to nie jest świąteczny, ale bawi bardzo dzieci, czyli Kevin sam w domu z gorącą czekoladą, by miło rodzinnie spędzić czas. I tego Wam, kochani, życzę. Chciałam Wam złożyć serdeczne życzenia na te święta, żeby było dużo radości, dużo miłości, dużo spokoju i żebyście je spędzili tak, jak lubicie, a nie tak, jak trzeba czy wypada. Po prostu zróbcie to dla siebie. Pamiętajcie, że jesteście najważniejszą osobą w swoim życiu i zróbcie tak, jak Wam w sercu gra, Wam w duszy i życzę Wam naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Buziaki.